Łukasz, po dzisiejszym spotkaniu na pewno możecie czuć spory niedosyt. No właściwie Stomil wygrał po jednej akcji i bramkowej.
No na pewno cały mecz przeważamy, mieliśmy kilka stuprocentowych sytuacji, kilka sytuacji takich, w których też mogliśmy strzelić bramkę, niestety nie strzelamy. A Stomil raz urwał się gdzieś tam, <laughs> myślę, że przypadkowa akcja trochę i przegrywamy 1-0. Niestety jedziemy całą Polskę w smutku, no ale na pewno jest pozytywne to, że gramy, że dominujemy na tym boisku i mam nadzieję, że w następnych meczach też to będzie widać.
Jak myślisz, z czego wynikało to, że ta piłka dzisiaj nie chciała wpadać do siatki, bo sytuacje były wyborne. Chyba w drugiej połowie można spokojnie naliczyć 6 takich setek.
No tak, myślę, że no 6 może setek nie, ale no dużo sytuacji takich, które mogły skończyć się tą bramką. No jest to taki drugi mecz w sezonie, w którym nie umieliśmy strzelić gola po tej Termalice, gdzie też drugą połowę całą siedzieliśmy na połowie rywala i no niestety są takie mecze, w których się nie wykorzystuje sytuacji. No szkoda, bardzo szkoda, bo naprawdę wyglądaliśmy bardzo dobrze na boisku i powinniśmy to udokumentować chociaż jedną bramką do przerwy, a wiadomo, że inaczej by mecz się ułożył po przerwie, gdybyśmy prowadzili 1-0. Stomil musiałby rzucić się do odrabiania strat, a my byśmy sobie ich kontrowali. No, tak się nie skończyło, gratulacje dla Stomilu i czekamy na rewanż.